Cześć! W tej serii ćwiczeń pokażę Wam, jak możecie ćwiczyć i lepiej zrozumieć rytm. Zaczniemy od prostych zmian akcentów na każdą miarę, a skończymy na trudniejszych latynoskich rytmach. To wszystko od razu wplatamy w skalę ćwiczenia gamy, żeby miało praktyczne zastosowanie. Zaczynamy! W ćwiczeniu piątym przechodzimy w świat szesnastek. Tutaj zaproponowałem takie bardzo proste ćwiczenie na akcentowanie drugiej, trzeciej i czwartej szesnastki z grupy. Natomiast, żeby jeszcze lepiej zrozumieć te szesnastkowe przesunięcia, polecam Wam mój inny kurs właśnie dotyczący wyboru samych szesnastek w takcie. Tam mamy dużo różnych ćwiczeń do tego i na pewno będzie to pomocne. Tutaj tylko tak wspominam i pokazuję, co możemy zrobić. Na pewno w tempie 100 już nie będziemy ćwiczyć, ponieważ byłoby to za szybkie. Przesunięcia szesnastkowe ćwiczymy w znacznie wolniejszych tempach. Oczywiście gramy też to w tempach 80, 90, 100, a nawet więcej. Natomiast zrozumienie tego i ćwiczenie jest dobrze sobie to ugruntować w wolnych tempach między 40 a 60. Także zobaczcie, co mamy zapisane. Mamy zapisane, że w pierwszym przykładzie gramy pierwszy takt, gramy na drugą szesnastkę, więc mamy, jeżeli to jest mój beat, że tak powiem, czyli moja miara, to szesnastki są raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. W każdej z tych grup czwórek wybieram sobie inne miejsce. W pierwszym takcie wybrałem drugie, więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. W drugim takcie wybrałem trzecią, czyli raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. I dalej w grupie ostatniej, jakby w ostatnim takcie wybrałem czwartą. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście mówiłem na początku, że te rzeczy ćwiczymy w wolnych tempach, bym powiedział, może zaczynamy w wolnych tempach, ale oczywiście polecam Wam przeskoczyć sobie nawet właśnie do tempa 100, a nawet jeszcze więcej. Więc zobaczmy, może od tempa 50, jak to wygląda. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, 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 cztery, cztery, raz, cztery, raz, cztery, raz, cztery, raz. I możemy oczywiście na nowo zrobić raz, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, 4. I tak dalej, i tak dalej, prawda? Więc potem właśnie zacząłem grać w taki sposób, że od razu zmieniałem druga, trzecia, czwarta, druga, trzecia, czwarta, szesnastka z danej grupy. No jest to bardzo fajne ćwiczenie, tak naprawdę bardzo rozwojowe, pomaga nam dużo rzeczy od razu ułożyć. Oczywiście moglibyśmy to zmieszać, druga, czwarta, trzecia, czwarta, trzecia, druga i tak dalej, jakby zmieniać sobie kolejność. To ćwiczenie oczywiście to punkt wyjścia. No zobaczmy sobie na przykład w tempie 80, jak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. To są szesnastki, tak? Taka, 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 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Więc zobaczmy sobie, zaczynam od drugiej. I tak dalej, i tak dalej, tak? Oczywiście można byłoby sobie przejść jeszcze jakieś szybsze tempo, nie wiem, 105. No tutaj się już zaczynają na pewno trudniejsze sprawy <laughs> przez samo tempo. Taka, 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 taka. A teraz przeskoczyłem źle, tak? Za pierwszym razem było dobrze, spróbujmy jeszcze raz. 3, 4. No, jest to na pewno w tym tempie dosyć wymagające. Na pewno warto dojść do takich temp. Natomiast pamiętajcie, nic, że tak powiem, na siłę, dajcie sobie czas i miejsce na rozwój. Dobra, dziękuję Wam bardzo, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym wideo.